Dziś zabiorę was prosto na ulicę Rancho. Na dwadzieścia cztery godziny wcielam się w Vagosa, członka gangu, który żyje honorem, lojalnością i cienką granicą między wolnością a śmiercią. Zobaczcie, jak wygląda prawdziwe życie na barrio. To nie jest zwykły dzień. To podróż w świat, gdzie każdy ruch ma konsekwencje, a jeden błąd może być ostatni. Witajcie w dwudziestu czterech godzinach jako Vagos. Halo, halo, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, w takiej jakby nowej serii, znaczy to nie jest serial, to jest nowa seria, moi drodzy, zarazem, gdzie będziemy robić randomowe historie, moi drodzy, w G T A pięć. Słuchajcie, no jesteśmy dzisiaj, moi drodzy, Cortezem, czyli Vagosem i zobaczymy, jak wygląda dzień Vagosa. Także kochani, zostawcie łapę, zostawcie suba, jeżeli chcecie kolejne odcinki i dajcie znać w komentarzu, co byście zobaczyli kolejnego. Może być to dzień policjanta, może być to dzień, moi drodzy, nawet kosmity, może być to dzień, moi drodzy, mordercy, może być to wszystko, wszystko, wszystko. Może być dosłownie wszystko, co chcecie, także słuchajcie, wszystko zależy od was. Ja się dopasuję. Także kochani, dzisiaj jesteśmy Vagosem.
Hola,
Hola, hermano, elo, hola. Co, chłopaki?
Hola, hermano.
Działo się coś?
Nic w sumie. Ale ostatnio tak jakoś ostrze działasz, Cortez.
A, no muszę być ultimo, ta? My tu jesteśmy ultimo, my tu dyktujemy, więc co działa ostro?
Si, si.
Takie życie. Właśnie tak ma być, mordo. Co taki sztywny dzisiaj?
No dobra.
Co wam nie pasuje? Co się dzieje? Gdzie reszta?
Reszta? Nie wiem.
No to się dowiedz, kurwa, stary, co ty? A gdzie młody?
Młody pojechał trochę towaru sprzedać.
Pojechał towar sprzedać gdzie?
Tam gdzieś w uliczki chyba. Z jakimś klientem się umówił i pojechał sprzedać.
Ja pierwszy, co za debil, no dobra.
Pojechał tak sam?
Nie wiem, mówił, że chce, no to go puściliśmy.
Jak to? Przecież miał na nas czekać.
No wsiadł na B M X-a i sobie pojechał.
O Boże. No dobra, tranquilo, to ja tam pojadę. Kochani, no słuchajcie, no jesteśmy na dzielnicy Vagosów, jakkolwiek ona wygląda, tak to teraz wygląda, widzicie, tu se młodzi chillują się na daszku, tutaj chłopaki coś ugrywają, tam jakieś typy już lacają na deale, a my jesteśmy Cortez, moi drodzy, Cortez, czyli jeden z wyżej postawionych ludzi tutaj na dzielnicy i trzymamy to całe gówno tak, żeby funkcjonowało pełną parą, więc jeżeli coś się dzieje, to ja muszę o tym wiedzieć, dlatego oni do mnie podeszli i mówią, że młody robi to, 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 wiecie, czujemy respekt, moi drodzy, szanujemy się jak bracia, jesteśmy familia, tak jak rodzina, więc trzymamy się wszyscy blisko.
Zapalę może sobie.
Prosta sprawa.
Cortez!
Ta?
Gdzie jest pierdolony Pablo?
No nie, chłopaki mówią, że na deala pojechał.
Zapierdolę zaraz go. Policja zaraz odkryje naszą miejscówkę przez niego.
Co? Jak to odkryje? To wiadomo, z kim on dealuje?
O, problemos.
To gdzie on polas?
Nie wiem! Szukam go cały czas.
No to hermano, dzwoń do niego, a nie.
Nie odbiera?
Jak to nie odbiera? Ja pierdzielę. Tu trzeba go poszukać. Nie mam czasu do stracenia. To się znowu wpieprzy w jakąś minę i będą problemy, ta?
Już się wpieprzył. Policja cały czas go śledzi.
No gdzieś tu po okolicy będzie latał pewnie.
Debil ma to w dupie.
Weź się zakręć tu na Jamestown gdzieś, na pewno gdzieś się tu kręci. Gdzie on mógł dalej polecieć? Przecież tam tego wszyscy go podopadają, kurwa, to nie są tereny, wiesz. Chyba że ten loko się znowu gdzieś wjechał w jakieś niepotrzebne rzeczy. Widzisz go gdzieś?
Nie.
Nie no, tutaj nie dealuję. Wiesz, że jak go złapię, mamy przesrany. Młody jeszcze nie zna życia.
Hmm.
Mieli, mieli, mieli go kurwa pilnować, mieli go nauczyć, jak się to robi. Miał się do mnie zgłosić, jak będzie wyjeżdżał, a ten młody pojechał.
Mnie w ogóle dziwi, że dopuścili go do naszej plantacji.
Boże. No przecież ja go wpuściłem.
A, no to teraz mamy konsekwencje.
Mówiłem, że młodziak ma potencjał, podpalił się, loko, kurde.
Bo może tu nie będę wjeżdżał.
Nie, nie, nie.
Halo, macie tego idiotę? Pierdolisz. Jadę tam.
Teraz stój, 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 stój.
Że nie da rady.
Stój, stój, stój. Ej!
Ale jak to nie da rady, no?
No nie da rady tym razem, no dam ci w kredo następnym, ten, w sensie weź daj mi w kredo.
Cała kwota miała być.
Dam ci wszystko następnym razem.
Nie, nie mogę.
No weź mordo, za każdym razem biorę normalnie, wszystko nie ma problemów i teraz mi tak nie,
A?
Idioto!
nie pomożesz.
Manana? Ja nie, na dzielni nie ma na jutro, co ty? Albo płacisz, albo znikasz. Prosta sprawa.
No nie, no panowie, jutro będzie wszystko, z nawiązką ci dam, po prostu potrzebuję na teraz.
Kurwa.
Jak to, jak to na jutro? Nie ma na jutro.
Młody, przesuń się.
Przetraj go.
Powiedziałem, u nas na dzielni nie ma na jutro. Albo płacisz, albo znikasz.
Nie no panowie, cały czas tyle razy brałem, normalnie wszystko dobrze. Tyle razy brałem, było dobrze.
I to była twoja ostatnia szansa.
O!
No to znikasz!
Ała!
Kasa, kurwa, gdzie jest?
A! W kieszeni mam.
No. I pięknie, trzeba było tak od razu, koleżko.
Oła, no dobra już.
Spadamy. Jazda.
Vamos.
Zbierać się. Widzimy się na rancho.
Ała.
Muszę zagadać z tym młodym, bo się niczego nie uczy.
Musisz.
Ta, dawaj do nas. Podjedź tam, chłopaki tam będą, zaraz zagadam na młodego. Młody!
No co, z ciekawości.
Pablo!
Tak.
Ho, pogadamy. Słuchaj, Karanal.
Tak.
Co ty dzisiaj odwaliłeś, co? My tu biegamy po całym barrio, jak jacyś idioci, bo ty nie potrafisz przydać paru torebek? To nie jest zabawa, rozumiesz? Na ulicy się zjedzą w sekundę, rozumiesz? My, Vagos, nie robimy przypałów, hermano. Każdy z nas odpowiada za drugiego. Ty się uczysz, ja to rozumiem, ale jak znowu narobisz takiego bajzlu, to jeszcze nie będę tłumaczył, tylko zostawię cię samego na rogu, żebyś poczuł, co to znaczy. Weź się w garść, tranquilo. Vagos por vida, rozumiesz?
Rozumiem, no. Lo siento, Cortez, lo siento.
To spierdaj. O Boże, widzowie. No i widzicie, życie tutaj nie jest łatwe, moi drodzy. Tutaj trzeba i uczyć ich życia, no. Dobra, chłopaki, nie macie nic do roboty?
Nie.
No nie.
No to łapać się za robotę, jest dużo do roboty. Ganiać młodych.
Dobra, zaraz.
Niech się rozejrzą. Niech Sancho do mnie przyjdzie. Zawołajcie Sancho do mnie.
Mi wpieprzył całą benzynę, co tam?
On nie jest, no daję mu nauczkę, nie? Teraz powie, chodzi jak na szczudłach.
Hmm.
Przynajmniej taką mam nadzieję, ty.
Nie wiem, ja ostatnio krew zalewa to co wyprawiają.
Ta, ostatnio nasze hermanos to oni coraz gorsi, kurde. Te czasy się zmieniają, te dzieciaki już nie chcą robić tego, co my kiedyś. No i manana, przyjacielu.
To nie ta sama krew.
Ta.
Esa.
A?
Kama.
Co?
Ja bym na twoim miejscu przystopował trochę.
Czemu?
Barry nie żartuje. Ktoś ci to może naprawdę chcieć oddać, wiesz.
A, que lo suba, hermano. Niech wiedzą, kto tu rządzi.
Z jednej strony tak, ale wiesz... Wiesz, wiesz jak to wygląda.
Słuchaj. Jak nie będę jak Muro, to tutaj nic nie będzie wyglądało tak, jak ma wyglądać. Widzisz, co jest. A nasz jefe? Nasz jefe tylko daje rozkazy i siedzi sobie z panienkami w klubie. No to trzymamy to, tak? Tak nasze zadanie, stary. Co, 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 co mamy robić innego?
Z jednej strony tak, ale nie musimy aż tak agresywnie.
A to co mam robić? Co polecasz, co?
Ja ci nie będę mówił, co masz robić, bo ty dobrze wiesz.
No to, to o co ci chodzi?
Ale zbyt mocno według mnie nacisłeś.
No młody musi się uczyć, tak?
To już nie są te lata, wiesz.
No nie są, masz rację. Mówiłem.
To, że my tak byliśmy traktowani, to nie znaczy, że my musimy tak traktować. Przemyśl to jeszcze raz, to co zrobiłeś.
E! E! No i kochani, widzicie, no nie jest to łatwe, bo ich trzeba uczyć, tych młodych działania, a widzicie, no niestety jest tak jak jest. Kurczę, nie działa to tak jakbyśmy chcieli, no. Bardziej się denerwujemy i nic się nie dzieje.
Hola, Cortez.
Co?
Hola, Cortez. Chłopaki się jakoś przewrażliwili na mnie. Dałbyś mi coś do roboty, żeby szacunek jakiś odzyskać?
Jak będę miał robotę, to się zgłoszę, a teraz pilnuj osiedla.
Ese.
Ta?
Jeden balans nam gdzieś sprayuje.
Gdzie?
Nie wiem, nie dowiedziałem się, tyle, tyle wyciągnąłem info.
No ale to musisz wiedzieć gdzie, to gdzie więc spróbuję?
Gdzieś w tamtej okolicy.
Pakować się, szukać, pojechać po dzielnicy, szuka, podobno balasi nam tagują.
Siadaj do mnie, młody.
Rozjedźcie się i szukajcie, gdzie? Sancho, wpadasz? A dobra, młody, to ty.
To ja, to ja.
Słuchaj, nasze rancho to święty teren. Rozumiesz?
Rozumiem, no to ja przepraszam.
No, musisz szanować to miejsce, bo jeżeli nikt ty nie będziesz tego szanował, to nikt nie będzie. Simon.
Chciałem się nauczyć. Myślałem, że to nie jest takie trudne.
No jest, jest, szukaj. Słuchaj, każda sytuacja to cenna lekcja, ty.
Tu, tutaj coś jest.
Patrz. Ty, dzwoń po chłopaków. Dzwoń, dzwoń, dzwoń. Ej! Loco! Esta muerta pero!
Eee, co tam, co tam?
Wypierdalać!
Co?
To co słyszysz?
No entiendo, weź ty, po angielsku gadaj, ja ci nie kumam.
Po angielsku, ta? Słuchaj, to jest teren nasz, Vagosów, więc koleżko, teraz grzecznie weźmiesz i zetrzesz te swoje bzdety na tym, na murze już.
A myślisz, że po co to taguję? Już biegnę, już biegnę, no. Szok jakiś przyszedł i będzie mówić, co mam robić?
Mira Loco, wy naprawdę myślicie, że będziecie malować nasze muro i chodzić po rancho jak po swoim barrio? To nie jest wasze miejsce, hermanos.
Eee, no hablo español, sorry.
To jest nasze barrio, nasze calles. Vagosi nie śpią.
To czekaj, ja ci powiem tak po twojemu, żebyś zrozumiał. E, no hablo español, sorry.
Vagos por vida.
O!
Ke?
Cześć, Ka- Cześć Cortez.
Cześć.
Nie chcesz może wpaść do Tequila na małą imprezę?
Teraz?
Większość od chłopaków od nas jest zaproszona, ale nie słyszałam, żebyś dostał jakieś zaproszenie.
No dobra, wpadnę, wpadnę, ale potrzebuję chwilę, bo tu sprzątam, wiesz?
Dobra, wpadnij.
Co wy ich puściliście?
Spieprzył.
Dobra, brać szmaty i ścierać to gówno, zaatakować naszymi. Na żadnym naszym muru nie będą żadne balansowe tagi.
Vamos, vamos!
Sancho!
Co jest, co jest?
Impreza je podobno w tym.
Gdzie?
Taki Lala, jedziesz?
Ta, jadę swoim.
Lala dzwoniła.
O, o, jadę tym bardziej. <laughs>
To do zobaczenia. Kurde, no tutaj balasi, moi drodzy, próbowali stagować naszą dzielnicę i dostali cenną nauczkę. No nie ma miejsca, moi drodzy, na to. Nie ma na to miejsca. Słuchajcie, wpadacie, chcecie mieć przesrane, okej, wasza sprawa. No my trzymamy się twardo. Rancho, moi drodzy, to jest nasza świątynia i nie ma tutaj innej opcji. Słuchajcie, ja sobie trochę wyjadę teraz z tego osiedla, bo jak słyszycie, działa się, dzieje się pewna imprezka, więc trochę wyluzujemy tam, posiedzimy sobie z naszymi. No nie wiem, co ten dzień jeszcze przyniesie, więc ja bym po prostu wolał nie ryzykować i chyba wolę ja się wychillować. A dobra imprezka, moi drodzy, w środku dnia nie ma nic lepszego, tak? Tym bardziej, że wyrwiemy się trochę z tego ulicznego, <laughs> no, zamieszania. Jesteśmy, kochani. O, grupa się już zbiera. Jak dobrze wiecie, Tequilala to nasz klub, więc tutaj będziemy sobie dzisiaj spędzać ukojne popołudnie. A,
O, powiem ci, że ten towar, co
Hola, amigo.
O, kto tu zawitał?
ostatnio ogarnęłaś, to naprawdę jest wyśmienity.
Buena noches, mami. Jak tam?
Cześć. Wszystko dobrze, w końcu przyszedłeś.
E, tak w środku dnia, no to wiesz, czasami trzeba.
No.
Aha, jak tam, co tam?
Słyszałam, że jakaś akcja była. Co tu się podziało?
Tam było małe zamieszanie.
O,
Właśnie nam obsmarowali ci balasi mury, ale spoko, już ogarnęliśmy temat, więc no, nie ma co.
Żużuk na dupie.
Tranquila mami, wszystko pod kontrolą.
o, przygłupy.
Nie ma się o co martwić. Wiesz, ze mną zawsze twardo, tak?
No tak.
A nasze barrio jest już spokojne, więc chłopaki tam sprzątają i wszystko będzie pięknie. A ciebie czemu się wywiało tutaj, do Tequilala?
A czemu nie mi powiedz?
A no nie wiem, nie wiem, ty mi powiedz, kochaniutka.
Fajne miejsce, to przyszłam.
Dobra, skoro to miejsce jest tak dla nas, to nie wiem, zejdź może na dół. Przynieście nam coś do picia, chłopaki.
Wiesz, że nie powinieneś tak przy chłopakach mówić do mnie. Brat nie będzie zadowolony.
A czemu? <laughs>
Nie pamiętasz, jaka była jego reakcja?
Ta, no jak się wkurza, co mnie to?
Jest tutaj najwyżej.
Trzymajcie.
Spokojnie, mami, wszystko pod kontrolą.
Trzymaj.
Dzięki.
Ach.
Jaki plan na dzisiaj wieczór? Wpadniesz do mnie?
Nie ma. Mogę wpaść.
No to już chyba mamy, co?
Mm.
Jak już się zakończy to wszystko, to ślignij się tam, nie? Nikt nie będzie patrzył.
Jasne. Jak nikt nie będzie patrzył, wiesz o tym.
Będę dzisiaj sam. Tak.
Tak jak zawsze.
Coś się niepokoi dzisiaj? Słyszałem, że tam, no, jakieś zmiany się szykują. Balasi coraz dalej wchodzą, nie zaczepia się nikt.
Oj, szykują się. Było paru, ale wiesz, brat ogarnął.
Co, przyjeżdżają tu?
Tak.
No ja mam też sprawę, nie?
Niestety.
To cię z tym twoim bratem, nie?
Jaką?
Ja wiem, że to hefe, ale jak ty mu nic nie podsuniesz, to będzie coraz gorzej.
No właśnie.
Już ludzie mają dość, robią głupoty, popełniają. Chłopaki chcą się buntować. Weź go tam złap i zanim pójdzie to dalej, to wiesz, ja nie mogę tego mówić i też ryzykuję. Ale no.
A myślisz, że ja nie próbowałam nic mu powiedzieć? Nie słucha mnie.
No wiesz, no, tranquilo mami, rancho mnie trzyma, nie?
No tak.
Słuchaj, por favor, musimy pogadać poważnie, bo twój brat Hefe zaczyna gubić głowę, tak jak mówiłem przed chwilą. A Balasi już drą gacie na naszych murach, a on robi po swojemu i to tylko dolewa oliwy do ognia.
Cortez, ja wiem, że było ostro, ale Hefe ma swoje powody. On uważa, że musi załatwić sprawę tam.
Sancho, dasz nam chwilę?
O, jasne.
Minutka. Ja rozumiem, że ma dumę, ale dumą nie zapłacimy rachunków, hermano. Jeśli Hefe nie przestawi się teraz, to chłopaki będą chcieli krwi. Nie tylko symbolicznie, tylko to wymknie się spod kontroli.
Co proponujesz? Mówić mu? Kazać mu przestać? On ci nie posłucha, jeśli nie usłyszy od kogoś bliskiego.
Dokładnie. Potrzebuję, żebyś z nim porozmawiała. Nie jak policjant, nie jak wróg, tylko jak siostra. Gdybyś mogła mu wbić do głowy, że jak dalej będzie robił po swojemu, to stracimy więcej niż jednego gościa. Wtedy może się zatrzyma.
Boję się, że jeśli pójdę do niego z suchym kazaniem, to mnie oleje. On słucha tylko prawdziwych słów.
Mów od serca. Powiedz mu, że ja spróbuję ratować sytuację, że damy z siebie wszystko, ale on też ma obowiązek. Jeśli on się nie zatrzyma, my nie będziemy mieli wyboru i zrobi się krwawo. A ja nie chcę widzieć twojego brata leżącego na betonie.
Dobra, powiem mu. Nie obiecuję cudów, ale spróbuję. Tylko uważaj, Cortez, nie chcę, żebyś znów szedł za daleko.
Boja, kurdalo. Spróbuję to ogarnąć, ale pamiętaj, to na granicy. Jak ty mu nie pokażesz granicy, to ktoś inny mu ją wyznaczy. I to może być ostateczne.
Dobrze, pójdę do niego. Powiedz mi tylko jedno. Jeśli on mnie nie posłucha, to co wtedy?
Wtedy będziemy walczyć o rancho, ale najpierw daj mu szansę od ciebie.
Jasne. Zobaczymy, jak to będzie.
Tak. Potrzymam tych chłopaków tu, a ty zrób to, co trzeba.
Okej.
Słuchajcie, no sprawa jest taka, że Hefe nie kontroluje całej dzielnicy i tak jak mówiłem, są coraz grubsze ruchy. Musimy jakoś zawalczyć o tą dzielnicę, widzowie. Musimy zawalczyć. Jak tam, Sancho? Młody?
Trochę za dużo wypili chłopacy.
Chodźcie, spadamy.
Inne kolory widzę już.
To pakuj dupę i jedziemy.
O, cholera, słoń lata.
<laughs>
Co jest?
Loko, znowu narąbany.
Od kiedy słonie latają?
To twoje auto.
A właśnie...
Wsiadaj.
Ja, jakim to przyjechałeś?
Czemu to policja robi? Ty. To jest auto policyjne.
Wsiadaj, wsiadaj do mnie, ty. Sancho, przestań, ładuj się.
Siadaj.
Eee,
Serio, się ładuj się.
Siadaj.
a do ambulansu ładujemy się, okej, okej.
Dokładnie.
Ładuj, ładuj. Koniec zabawy, czas wracać do roboty, amigo. Czas najwyższy.
O, o Boże, czemu my jesteśmy w powietrzu?
Trzeba, dzisiaj nic nie będzie.
O, jakie turbulencje! <laughs>
O, nawet chyba bardziej, niż mi się wydaje.
O kurde, ale e, to widać, jak my lejemy gościa.
Co?
Ej, nieźle.
Jak? Że kto leje?
Ty, co ja tam robiłem?
Czekaj, poka to.
Zobacz, to tung-tong. Tak tung-tong.
Przy, przecież to ja jestem, to jest ten gościu, którego chwilę temu tam złamaliśmy na tej alejce.
O, nie, nie wiem, ale chyba z bliska to.
Kto to wrzucił, ty? Ja wiem, że to jest to, o czym ci mówiłem.
A nie, to daleko.
Ci młodziacy, oni nie ogarniają bryły i widzisz, co się dzieje teraz w internecie, hula jak ja leję jakiegoś gościa. Ja zaraz się policja tym zainteresuje, będę miał kłopoty.
Faza mi schodzi.
Wiesz, co się dzieje?
O, ja pier... O, dobra, bardziej kontaktuję, powiem ci.
Ty lepiej się dowiedz, który to z tych debili wrzucił to w internet.
O.
Nadmucha mi to tylko przypału.
Tak jakiś... Jeli Joe, Jeli Joe, jeden dziewięć.
O to dowiedz się, kto jest, bo mi to nic nie mówi. Ty czekaj, to dzwoni. A?
Halo, macie złapać tego skurwiela, co wisi kasę.
Teraz?
Tak, teraz.
No dobra, dobra. Mm.
Powinien być w swoim mieszkaniu.
Ty dobra, to my jesteśmy w okolicy, zajmiemy się tym.
Dobra.
Musimy zobaczyć tu na prawo do tego gringo, który wisi nam hajs.
Mhm.
Hefe dzwonił i kazał się tym zająć.
Ty, kto jeździ moją furą? Bo komuś się za bardzo spodobało.
A, jesteśmy, dawaj. Załatwimy to na szybko.
O Boże.
Zapukaj.
Halo, halo. Ej, otwieraj. O, wyszedł kolega.
Yy,
Do środka już. Jazda. Chłopaki, porozglądać się. A ty słuchaj uważnie, amigo.
Dobra.
tak?
My ci daliśmy szansę parę razy, bo pomimo wszystkiego traktujemy nasze jak rodzina, ta? Ale to, co robisz, to już nie jest rodzina. Widzisz te chłopaki? Oni nie bawią się w jutro. Oni chcą swoje dzisiaj, kurwa. Jeśli dalej będziesz chodził z dziurą w kieszeni i będziesz nam kazał kolejkować nasze pieniądze, to nie będę już tutaj stał i ci tłumaczył. Daj mi teraz pieniądze. I nie tłumacz się, świe- nie tłumacz się śmieciowymi wymówkami.
Nie mam pieniędzy.
I nie szukaj współczucia, gringo.
Nie mam. Nie mam pieniędzy.
Nie dasz?
A ja zaraz znajdę.
Nie mam.
Odejdzie coś więcej niż twój portfel, amigo.
Nie mam pieniędzy.
Oczywiście, że nie masz pieniędzy, no.
Zrobić coś z nim?
Słuchajcie, koleżka nie ma pieniędzy do oddania.
A te pieniążki pod łóżkiem, to co to za pieniążki?
Lewe czy prawe kolano?
Dwa tysiące dolarów?
Żadne.
Żadne. Chłopaki, bierzcie go do e, kibla i podtopcie, podtopcie go.
Ta, zabraj, zabraj go do salonu. Zabierzcie go, zabierz do kibla, odbierzcie go do kibla, już.
Vamos, vamos!
Jazda!
Się z nim pierdzielą, dobra.
Boże!
Szybciej.
Poszukajmy czegoś. Może ma coś opłacalnego, żeby nasz szef przynajmniej nas za to nie zatukł, co? Ale widzę, że tej noży nic nie ma. Może w salonie, ty.
Jakiś towar, co, czy coś.
Oddasz pieniążki?
Gówno widać, stary, nic tu nie ma.
Nie mam pieniędzy.
U.
Nie?
Pa, spluwę znalazłem.
Mów, gdzie masz.
Jesteś pewien?
Co?
Prawy czy lewy palec?
Nie masz pieniędzy?
Spluwę, ale nie bez amunicji.
Nie mam pieniędzy.
Bez magazynka nawet.
O, nadal nie masz pieniędzy?
Nie mam żadnych pieniędzy, no.
Pytam się kurwa ostatni raz.
Ja mam lepsze rozwiązanie.
Dobra, niech się młody zabawi. Ty!
Ale, idioto!
Co ty zrobiłeś?
On, on żyje, no spokojnie.
Ale tak, tak, żeby żył.
No przeżyje, to spokojnie.
E, Boże!
W tej norze nic nie ma, totalnie.
Łeb mi pęka. No ten telewizor nie jest nic wart.
A?
Cortez, dziś w nocy. Ballas bruździ za mocno. Ty to robisz.
Okej. Dobra, Sancho, idź powiedzieć tej dwójce, żeby się z nim bawiła i dowiedziała się, gdzie jest kasa i zgarnęli i przywieźli ją do nas na rancho. I ja czekam na ciebie przed chatą, mamy robotę do zrobienia.
Dobra.
A widzowie, zapowiada się ciekawie. Czyli problem z Ballasami narósł i teraz trzeba szukać ekstremalnego wyjścia z tej sytuacji. Na szczęście wiemy, gdzie ich szukać. Ty, ogarnij Seminole, pojedziemy razem. Dobra, widzowie, będzie się działo. Będą fajerwerki, dosłownie będą fajerwerki. Siadać, bierzcie swoje zabawki.
<laughs>
Widziałem, że sporo ich siedzi teraz przed tymi, więc trzeba uważać. Szybka akcja, panowie.
No jasne.
Słuchajcie, ja z Sancho wyjdziemy pierwsi. Ty będziesz stał z tyłu i w razie będziesz nas ubezpieczał.
Jasne.
Załatwimy to szybko. Pewnie są u siebie, nie? Zamknijcie bagażnik. Siadaj, Sancho. Trzeba być, to będzie, bracia. Pamiętajcie, że duma Rancho to całe nasze życie, ta? Dobra, widzowie, jedziemy na zabawę, że tak powiem.
Nawet bym rzekł, że ponad życie.
Tak, tak. Skupcie się. Wolałbym, żebyśmy wrócili wszyscy w jednym kawałku dzisiaj, okej?
Dobrze, dobrze.
Klasa. Widzicie, tu się kręcili. Chwilę wcześniej jeszcze tu byli. Dobra, zamy to szybko. Bądźcie czujni, bracia. Są. Eee! Mira locos! Myśleliście, że możecie wejść w nasze życie, pobrudzić nasze muros? Że Vagos siedzą cicho? Koniec z waszymi pieprzonymi zagrywkami, czajcie? Vamos, carnales. Czas odzyskać to, co nasze. Giń, śmieciu. Ta, niech to będzie wystarczający znak. Dobra, spadamy stąd. Zostaw, zostaw, spadamy. O, co jest?
Wow! O cholera!
O!
Więcej, uwaga!
Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj!
Pieprzajmy!
Uwaga, idą mi kolejni. Sancho!
Cholera!
Gdzie Sancho? O kurde, psy, psy! Jazda! Spadamy!
Przebiłem opony!
Wsiadaj, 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 wsiadaj!
Wsiadaj!
Wsiadam, jedź, jedź, jedź!
Spadaj, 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 jedź! Tylko nie na rancho! Z dala, z dala! Fuh. Jedź, jedź, jedź!
Zgubiliśmy?
O!
O, ho, ho, ho.
Oła!
Dobrze, jedź, jedź, jedź! Spadajmy stąd.
O kurwa, mój nos.
Było blisko. Słyszysz dalej gdzieś tam słacz.
Cholera, tu jest komenda.
Przebijaj dalej, jak najdalej od rancza. Najdalej, nadalej, brachu, nie mogą tu złapać żadnych tych.
Myślicie, że widzieli nasze twarze?
Kij w to!
Sancho, ty zdejmujcie te brudne koszulki.
No.
Dobrze, jedź tu na industrialną, schowamy się. Ta, dawaj tu, git.
Mam nadzieję, że otwarte.
Cholera.
Kurwa, zamknięte.
To stań tu gdzieś obok. Ja ogarnę furę, a wy szybko przebierajcie się. Szybko, panowie, przyjadę zaraz.
Ogarniemy.
Dobra, widzę, muszę to wziąć w swoje ręce, bo niestety nie wyszło to zbyt dobrze. Jak widzicie, z Ballasami zaczęła się mocna kosa. Musieliśmy tak reagować, nie było wyjścia. O, tu to postawię, tu będzie bezpieczniej, patrzcie. Nie widać tą furę tu. Ta. Mnie ją widać bez kitu. Trzeba teraz ogarnąć jakiś inny pojazd. O, spadamy. No, teraz jest git, widzowie, udało się. Tamten wróci?
Tamten pojechał.
O, wracamy do siebie.
Ty.
Ślisko dzisiaj było, nie?
Strasznie.
No cóż, ale daliśmy radę.
Mm. Ty, ja pierdzielę, żeś zrobił.
Kurwa. Dobra, słuchaj.
Mm.
Na mój znak wyrzucasz to zagrożenie, gotowy? Daj, teraz rzucaj przez okno, rzucaj. Już, już, już.
Ja...
Dobra, git, zatrzymujemy się.
Boże, jeszcze tylko tych brakowało, akurat tych.
O, Cortez! No akurat ciebie szukaliśmy.
Dobry wieczór. O proszę, a to z jakiej okazji?
A, tak, jakoś dla zabawy, nie?
No to kolega mnie nie rozpoznał? O, ciekawe.
A powinienem?
No tak, to Sancho przecież. No dobrze, dobrze, panie władza, co potrzeba?
Słuchaj, pasujesz nam do opisu, więc wiesz.
Ja pasuję do opisu, to chyba mój szczęśliwy dzień, jak o mnie piszą. A to jakiego opisu, panie władzo?
Słuchaj, no. Co robiłeś jakieś pół godziny temu?
Mm.
Ja byłem w klubie, senior. Muzyka, chica, skerwaza.
A i strzelanina do tego, nie?
Strzelaniny? Nie moja sprawa, senior.
Gdzie no, panie władzo, panie władzo.
Skądże, no znowu?
Proszę nas nie oczerniać o takie rzeczy.
Takie oszczerstwa wszedł.
Dobrze, dobrze.
To jest naprawdę oszczerstwo.
Dobrze.
Senior, to nie nasza sprawka, ale dobrze. Co możemy dla ciebie zrobić?
Ja zapraszam wysiąść z pojazdu i pod ścianę.
A, dobrze, dobrze, senior.
O, możesz tylko znaleźć mojego potwora.
Sancho, chodź, nie utrudniajmy im pracy, staniemy sobie tutaj. Proszę bardzo.
Macie coś przy sobie?
Ależ skąd, senior?
A, zdjęcie jak z państwem matką. <laughs>
<laughs>
<laughs> Na dołku też będziesz taki dowcipny?
A, to było dobre.
A tak, jak najbardziej.
Eee, żadnego dołku nie trzeba, senior, prawda? Nic nie trzeba. My grzeczne chłopaki. Widzisz, my czyści, samochód czyste, nic przy nas nie ma.
Dobra.
Jak zawsze.
Jak tam auto?
W świetnym stanie. Nówka sztuka z salonu.
Ty, czekaj, Sanchez, znowu nafikasz.
Dobra.
Dobra, no nic przy sobie.
I co, mamy to, panie władzo?
O, nic przy sobie nie macie, nie?
Możemy wracać.
No.
Możecie wracać.
A, dziękuję.
Zapraszam do samochodu.
Dziękuję bardzo. Panie policjancie, a dostanę naklejkę dzielnego policjanta? Chociaż?
Ty, Sancho, dawaj, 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 Sancho.
Dobra. Myślę, że jakiś robot.
Naklejkę z psim patrolem.
Do widzenia! Ty szyby nie zauważyli, że wybiłem, kurde.
To są idioci. <laughs>
Ta, wracamy. Wyślesz młodego, żeby pozbył się auta, co? Żeby jeszcze nie powiązali tego z nami potem. Ale dobry dzień. Dobry dzień.
Bardzo dobre. Pełne wrażeń.
Ja dzisiaj się umówiłem z Lalą, więc wieczorek spędzę spokojnie.
Jedź, bo ja, ja mam dosyć na dziś.
Dobra, i do młodego. E!
Tak?
Hermano! Tamto niebieskie. Zabrać i pozbyć się.
Dobrze.
No. <laughs> Oj, kurde. Co mnie jaka katar wzięło? Ktoś mnie obgaduje? O, po takim dniu. Cześć przyjacielu, a ty nie odpoczywasz dzisiaj? A piwko cię wzięło jeszcze? Nie masz dość?
No tak.
Tu w klubie, tu to.
Cześć.
No jakoś trzeba sobie radzić, nie?
Nic, Sancho, palę peta i do chopy.
No, taka pora, że już trzeba, nie?
Ty zbieraj się już, Sancho, bo wyglądasz mizernie. Idź spać. Jutro ciężki dzień.
Mhm.
Nara.
Cześć.
Trochę się dzisiaj działo, nie?
Ta, dopala mi też spada.
Dobra, dobrej nocy, amigo. Trzymaj się.
O, młody jedzie. Ej, młody! Masz to?
Cortez! Nie!
Cortez! Dzwoń po karetkę!